Widziałem strzał artyleryjski. Ja pierniczę, za fart. Chore. Osłona z dzieła ci nie pozwala.
Ej, dostałem po spocie za setę. Czyli mnie widzi.
No tak.
Fuck!
Oh shit, not good.
Na pewno mnie widzi.
Ruszyłeś się.
No dobra, no.
Cały nie.
Au.
Boom.
Ha, missed me, bitch.
Są jeszcze dwie.
Musiałeś to powiedzieć.
Jest jeszcze jedna.
Boom.
Cicho już bądź!
<laughs> Wszystkie w ciebie.
sto czterdzieści one shot.
Pięknie!
On mu wyjebał. Kończcie te loły, kończcie te loły.
Two to the one, from the one to the three. I like good pussy and I like good trees.
No, ogólnie, nie, że w tej bitwie. Bo tak zauważyłem, że, bo tak zauważyłem, że grasz tym podniszczenie E B R-ów z reguły.
O, Ebrę akurat spotkałem. Znaczy, to jak mi się ten... Nie? Co oni zrobili?
Czyli przypadkiem tak trafiałeś?
O nie, ty, on drugiego Ebrę tak naprawdę zabił.
No.
Widziałeś to?
No.
Jakiego John Cena mu zapieprzył?
Już przy tym był.
I will find you. And I will kill you.
A założę się, że Super Hellcata nie trafi bezpośrednio, nie? Ja się po prostu założę.
Nie. Nie trafi. Ach, po co ci super?
What? What the fuck? Fuck it.
Dead. You are next.
Oh, silly hat, the silly hat. I wear it on my head because that's where it's at, and I know it.
No ja pierdzielę! Od kiedy przeciwnicy mają takiego cela?
Everybody ask me how I know. I smiled at them and said you told me so. Everybody ask me how I know. I smiled at them and said you told me so.
What?
Double
Wziąłem ten pocisk artyleryjski, jak leciał we mnie.
Ten Centurion śpi czy co?
No! No, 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 no! Wait, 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 wait.
No! God, please, no! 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 No!
Nope.
Tak jak się pokazał, tak zniknął. Biedny.
You can do it!
O ty dziwko.
Na gąsce, chłopie. Zakurwij mu gąbę.
Jeb! Jeb ci kurwa! Żryj ten ołów rosyjski z I S U.
Patriota skończcie.
Jeszcze jeden Defenderek chce kurwa zapłaty? To mu ją dam kurwa.
A nie wypłaca w tym miejscu, kurwa. Patri... Defender wjechał pięćset dziewięćdziesiąt na środek idealnie.
Jeb! Kurwa! Żryj ołów! I dostałem spota.
Tak, On przeżywa.
Jeszcze jeden defender! Dobra!
Poprawionym
Jeb, kurwa! I kolejny defender!
Nagrywa to ktoś, powiedzcie mi. Mam nagrywanie powtórek. Ale dźwięku mi chodzi. A nie, jebać, Jebać powtórki.
to nie.
Jeb kurwa, jeb kurwa. No jeb kurwa, no. Ale my...
Nie wiem jak ty, ale ja nie chcę obrywać od arty, więc ty se tam stój, a ja se cofię.
No, niech se stoi.
Ej, arty! Kurde, strzelać w niego.
Ja dopiero się na pozycji ustawiłem, ta arta nie jest szybka.
Miałeś siedzieć na respie i tyle.
Czekaj.
Dupci.
Leci pocisk z niego.
To jest właśnie ból grania S T B jeden. Arta cię może przebić.
Hello there. You are next.
Holy Jesus. What is that? What the fuck is that? What is that, Private Pyle?
Wait a minute. Who are you?
Let's do this. Here's Johnny.
No, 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 no.
Mission failed. We'll get them next time. Hello there. <laughs> Yeah, boy. Wait for it. Here it comes. Almost there.
And his name is John C.
I to by było na dzisiaj wszystko. Wiem, że trochę to trwało, więc dzięki wielkie za waszą cierpliwość. Serio, doceniam to. Także mam nadzieję, że ten odcinek wam wynagrodził te lekkie opóźnienie. Jeśli wam się podobało, to dajcie znać łapką w górę, komentarz lub sub. Wiecie, jak to jest. To mega pomaga rozwijać kanał. No i jeśli macie własne śmieszne momenty z World of Tanks i chcecie je zobaczyć w kolejnych filmikach, to możecie mi je wysłać na adres e-mail, który jest w opisie. Także dzięki za oglądanie, trzymajcie się i do zobaczenia w następnym odcinku.